Jak historia o moim tacie i truskawkach, które mieliśmy w młodości, nauczyła mnie prostych zasad ekonomii. Bardzo szybko dzisiaj chciałem nagrać tego vloga, akurat jestem po treningu CrossFit i wyszliśmy tam, gadaliśmy sobie z Łukaszem Litwinem, który też prowadzi akurat szkolenia z AI, jest specjalistą od Google Ads i tak rozmawialiśmy sobie, jak to po CrossFicie, o biznesie, o sprzedawaniu. No i stał z nami taki znajomy, który ma firmę transportową dużą. No i tak mówię, no potwierdzisz, że tak jest odnośnie podaży i popytu. I on mówi, zaczyna historię opowiadać i mówi, wiesz, przypomina mi się, jak kiedyś nasz tata, czy tam ludzie w Polsce, czy tam nasze rodziny, prosta zasada, że tam jak były truskawki, to jak było mało truskawek, to były wysokie ceny tych truskawek. I wtedy ludzie widzieli, że tam sąsiad dużo zarobił na truskawkach, więc wszyscy zaczęli sadzić te truskawki, pielić, zbierać, my jako dzieci. No i się okazywało, że tyle ludzi zasadziło te truskawki, bo wcześniej była wysoka cena, że cena znów spadła, bo było za dużo, za duża podaż była. No i wtedy wszyscy ci, co nie rozumieli tego, likwidowali te truskawki, te pola truskawek. No i zostawali tylko ci, którzy rozumieli ekonomię, że trzeba przetrzymać ten rok i to oni zarabiali kasę. No i ja byłem w szoku, <laughs> dlatego że ja tą historię pamiętam z dzieciństwa i jakby ona mnie nauczyła tego, jak działa ekonomia i jak działa podaż i popyt. Później jak uczyłem w szkole przedsiębiorczości, no to też tłumaczyłem uczniom, jak działa podaż, popyt i chciałem to tłumaczyć bardzo prosto, ale to jest też taki wniosek, że ludzie nie potrzebują skomplikowanej wiedzy, żeby robić duże pieniądze, bo akurat ci moi znajomi, nie wiem, czy mają doktorat z ekonomii, ale nie musisz mieć doktoratu z ekonomii, bardzo dużo osób, które mają doktorat z ekonomii, po prostu pracują na uczelni. Więc chodzi o to, żeby rozumieć proste zasady biznesu, czyli podaż i popyt, więc zasada jest bardzo prosta, jak z tymi truskawkami. Ja wiem, że to jest banał, ale chciałem szybko nagrać tego vloga, bo myślałem, że po prostu mi się tylko tak wydawało i że tylko nasz tata miał taki pomysł, że w momencie, kiedy widział, że jest na tym kasa, to wchodził w ten biznes. I teraz wiele osób robi to właśnie z AI. Jak myśmy weszli na samym początku, to tacy ludzie od marketingu, specjaliści i tak dalej, no to trochę tak ze mnie mieli bekę, nie? Że to Skwarek w AI wchodzi. Książkę napisał, bo ja błyskawicznie napisałem o tym książkę. Już wtedy sprzedawaliśmy narzędzia AI. No i my weszliśmy na tym boomie, gdzie była mała podaż, czyli mało ludzi z tego szkoliło, a dużo osób chciało się z tego szkolić. No i teraz mija trzeci rok tego boomu i już praktycznie wszyscy ci, którzy się z tego śmiali, jak znasz tych różnych marketingowców, to już wszyscy uczą z AI, nie? Tylko że o 3 lata trochę za późno. I to jest w tym piękne, że czasami po prostu wystarczy przetrzymać. I zobacz, że ludzie łebscy, inteligentni, po studiach, oczytani, co z tego, jak nadal nie rozumieją, jak działa rynek. Rynek działa w taki sposób, że jest podaż i popyt. Czyli ludzie czegoś chcą, są w stanie za to zapłacić, jest na coś trend I jakaś mała grupa ludzi jest w stanie to zagospodarować i to dostarczyć. I oni zarabiają na tym najwięcej. I później inni widzą, że ty na tym zarabiasz z jakichś tam różnych źródeł, bo chałupę wystawił chłop na przykład, bo tak w Łukowie to też tak było jeszcze na Allegro, czasy Allegro, że jakiś kolejarz sprzedawał t-shirty z Chin i on sobie dom postawił. No to ludzie rzucali tą pracę na kolei i też wchodzili w Allegro, no i większość zbankrutowała i nic tam na tym nie osiągnęli, no bo na przykład weszli za późno. Więc zawsze pierwsza rzecz tych truskawek, podaży i popytu, że jak ludzie widzą kasę, to każdy się w to pcha. I wystarczy, że ty przetrwasz. Branża szkoleń i tak dalej, branża webinarów, bo ci, co wejdą i im to nie wyjdzie, to się z tego wycofują. To oznacza, że zostawiają miejsce dla ciebie, więc często w biznesie, w tym gorszym okresie, jak ci nie idzie, to wystarczy przetrzymać. Tak samo te wakacje, nie? Tu ludzie narzekali, że w ogóle ten sierpień to był najbardziej ogórkowy jakiś w ogóle wakacje biznesowe od jakiegoś czasu i ludzie myślą sobie, jak nie mam doświadczenia, że to już tak w ogóle koniec, kryzys, nie? A wystarczy po prostu przetrzymać. Myśmy na przykład przetrzymali w tym sierpniu i końcówka sierpnia robiliśmy fantastyczne sprzedaże, pomimo że gdzieś tam w środku były takie na przykład okresy, takie dni, gdzie sprzedaż była totalnie beznadziejna, ale trzeba rozumieć rynek. I teraz co Ci w tym pomoże? Musisz zrozumieć to, że jeżeli Ty wytrzymasz, będziesz na pokładzie, masz infrastrukturę. U mnie infrastrukturą jest to, że mam listę mailingową, umiem ustawić szybko reklamę, umiem szybko nagrać kurs na jakąś nową rzecz, która się pojawi, szybko nauczyć tego ludzi. Mam tubę, bo mam Instagram, TikToka, YouTube'a, Facebooka, tam jest dużo osób. Jak wymyślam coś nowego, jak się coś pojawia na rynku, to ja za 2 tygodnie już robię o tym webinar, bo mam infrastrukturę, więc jak masz infrastrukturę, nauczysz się tego robić, webinarów, kursów i tak dalej, to nawet jeżeli na początku ci nie wychodzi, to wytrzymaj. Jak wytrzymasz, to zacznie ci to iść coraz lepiej. Jak trafisz na tą górkę, to spijasz tą całą śmietankę. Biznes to nie jest etat. Ja bym bardzo chciał, żeby biznes był jak etat, bo wtedy cały czas bym zarabiał tak samo duże pieniądze. No ale niestety, no biznes to nie jest etat. Biznes to jest tak, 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 góry i doliny. Etat, zawsze masz dolinę. Znaczy dolina, zależy ile zarabiasz. I ja też po latach zrozumiałem, dzisiaj na przykład będąc na crossficie, na treningu, są z nami i przedsiębiorcy, i są ludzie pracujący sobie na etacie. Kto jest szczęśliwszy? Ktoś, kto prowadzi firmę i się zastanawia, kiedy będzie na górce, kiedy będzie na dołku, czy ten, który ma spokojne i przewidywalne życie? Wszystko zależy, czego oczekujesz od życia. Mi jakby to, że ja rzuciłem pracę na etacie, to nie było takim głównym jakby powodem kwestie finansowe. Bardziej ja czułem, że mam potencjał i wiedziałem, że no, nie wykorzystałbym go pracując na etacie. Ale są ludzie bardzo szczęśliwi, którzy będą pracowali całe życie na etacie. Chodzi o to, czego od życia chcesz, nie? I jeżeli to zrobisz świadomie i naprawdę wiesz, czego chcesz, no to będziesz z tym szczęśliwy. A jeżeli nie wiesz, od czego od życia chcesz, to czy prowadząc firmę, czy na etacie, zawsze będziesz nieszczęśliwy. Więc Zawsze sobie teraz przypomnij, jak jest na coś boom, jak chcesz zrozumieć podaż i popyt. Czyli jak ludzie czegoś chcą, to będą to kupowali, a przeważnie jest mały, znaczy jak jest duży popyt, czyli ludzie czegoś pragną, popyt jest podaż na to, czyli firmy są w stanie...
Siema.
Siema, siema, siema. Więc jeżeli masz podaż, czyli wrzucasz, podajesz to, co chcesz tam sobie wprowadzić na rynek, nie wiem, drzwi, okna, kursy, inne rzeczy, jest popyt, czyli ludzie czegoś chcą. Bo zobacz, jeżeli ludzie czegoś pragną, to Polacy są tak przedsiębiorczy, że to gdzieś tam wyprodukują, znajdą w Chinach i zaczną to sprzedawać. I ci, którzy będą na początku i zaspokoją tą szybką potrzebę, to oni zgarną największe pieniądze. Zawsze ich obserwuje konkurencja i mówi sobie, zobacz, ten tyle zarobił, widać po nim, to my wchodzimy w tą niszę. I przeważnie oni już tyle nie zarobią. I później ci pierwsi też już tyle nie zarobią, bo ci, którzy wejdą, obniżą cenę. I musisz to rozumieć, czyli musisz cały czas obserwować rynek. Ostatnio też Fris o tym mówił, że on ma kasę, ma te żetony i on po prostu obserwuje rynek i kiedy trzeba wejść w jakiś trend, to wchodzi, zarabia, wychodzi, znów obserwuje. To nie jest etat, że ciągle pracujesz i robisz to samo. Więc pamiętaj o tych truskawkach, że kiedyś za komuny, jak zobaczyli, że się zarabia na truskawkach, bo są drogie, zaczynali je sadzić i dużo osób wpadało na ten pomysł, więc przez to, że było dużo truskawek, to ich cena spadała i tamci się wycofywali, a to oznaczało, że ci, którzy zostali, za rok zarobili najwięcej. Więc zawsze niech Ci się przypomni historia o truskawkach. Mój tata miał truskawki i był w tej drużynie, że właśnie tego nie rozumieliśmy. Znaczy on nie rozumiał, ja chyba jestem trochę rozgrzeszony, bo byłem dzieckiem, ale później to rozkminiałem sobie, że to właśnie tak działało po latach. Więc zobacz, ile by dała taka edukacja finansowa, gdy mój tata wiedział wcześniej o takich rzeczach. No ale nie było internetu, więc oczywiście szacun dla mojego taty, że był przedsiębiorczy. To był taki gość, który ciągle coś tam dłubał, trochę tak jak i ja, nie? Szukał trochę na etacie, trochę toczył, nie? Ja mu też pomagałem na tokarce pracować, więc no miał ten taki gen przedsiębiorczości, pomimo że nigdy jakiejś takiej oficjalnej firmy nie założył. Jego znajomi założyli. Więc no coś tam gdzieś podejrzałem to, tak mi się przynajmniej wydaje. I mój dziadek był taki jedyny, który coś tam o finansach chciał nas uczyć, ale każdego nie znaczy większość go z rodziny nie słuchała. Dopiero po latach wiem, że miał głowę na karku. Więc do usłyszenia w kolejnym odcinku vloga z zalewu tutaj w Łukowie. Ostatnio, jeszcze 2 dni temu byłem w Hiszpanii. Teraz trochę sobie tutaj posiedzimy, schłodzimy głowę i później wracamy. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć.